Cześć widzowie, z tej strony oczywiście GR Marchocice. Druga sprawa, która jest na moim kanale też będzie, to jest górnictwo. Wkurzeni są nauczyciele, wkurzeni lekarze, górnicy, rolnicy. Słuchajcie. Miało być do 45 roku, miało być. To chyba 3, nie, do 50 chyba? Do 40 chyba 5 roku. Miała być kopalnie. Mają być kopalnie. KWK Staszic, KWK Zimowit, Wujek. Dobra, nie wnikajmy już na Sośnica, dobra. Halemba, nie? No, także słuchajcie. Mianowicie, do czego chcę zmierzyć. Rozumiecie, górników z KWK Wieczorek nie chcieli na Staszicu już później przyjmować, ale już dobra. Przyjęli, kogo przyjęli, to przyjęli. Na Zimowicie bez problemu poprzyjmowali. Później Sośnic, no pewnie Halemba, Wujek. Tam poszli pewnie górnicy z KWK Wieczorek, co niektórzy. Dobra, do czego zmierzam? Ludzie na pewno zmieniali kopalnię na to, bo po prostu tam zamknęli, tak? Oni chcą tylko dogodliwie dopracować ludzi, których znam osobiście, mają 12 lat do emerytur. Pozwólcie im dorobić do tych emerytur, bo oni mają rodziny. Oni mają już tyle dołowego, 12 lat. Już prawie 10 lat doświadczenia pod ziemią. 12 czy tam 10 lat pod ziemią, co niektórzy mają. Pozwólcie im ludzie dorobić. A my musimy o to strajkować, żeby węgiel był polski. I zakazali niby ekologia, bo tamto. I mówią tak, jak na nas mówią. Rolnicy niszczą ekologię. My chyba bardziej o nią dbamy, niż ją niszczymy, bo ziemia dokarmiana jest. Dbamy o nią. O przyrodę dbamy. Także no. Także tak. Dbamy o te zwierzęta. Jest dobrostan zwierząt. Bardzo dobry. Przynajmniej ja nie widziałem u żadnych rolników, których znam. Powiedziała mi babcia kiedyś tak. Kto ma bydło mleczne czy świnie, to każdy o to dba, bo to mu w życiu wychodzi najlepiej. Więc tak musi być i tak pewnie jest. A nie, że na przykład pan, który nie ma kolczyków, idzie do więzienia, bo nie ma zakolczykowanych świń, trzody chlewnej. To właśnie. Albo tak jak my nie mamy kolczyków na przykład na małych cielaczkach. My wiemy, kiedy trzeba zakolczykować takie cielaczki, bo rozmawialiśmy z wujkiem, nie od razu.
Takiego małego, można też takiego małego, ale lepiej zrobić, odczekać jakiś tam okres, może miesiąc czasu, czy tam, no, paręnaście dni, czy tam jak, no, z miesiąc czasu i wtedy go zakolczykować, nie? Także no, także łapkujcie, subskrybujcie kanał, miał być live, ale jutro jadę, będą filmy z 30, z rozrzutników nowych, także z nowej przyczepy, którą zrobiłem z wujkiem jednoosiówki. Także oglądać kanał, bądźcie na bieżąco, śledźcie nowinki na kanale, ja jestem zdrowy. To, że mi się stało, to się wygoi. To tylko skórę pozdzierałem tu też, więc no, także łapkujcie, subskrybujcie kanał. Ja się oczywiście z wami żegnam. Udostępniajcie ten kanał, ten filmy jak najwięcej liczbie odbiorców. Bo w tych czasach są naprawdę YouTube ścina zasięgi, więc no, trzymajcie się.